I witam was w pierwszym odcinku nowej serii, no można tak powiedzieć, Let's Play Counter-Strike 1.6. No, zacząłem nagrywać, ponieważ nie mam natchnienia do gry Minecraft. Po prostu tak, nie, że nie chce mi się nagrywać, tylko nie mam natchnienia na nagrywanie. Nie wiem, co zrobić, no. Więc zacząłem w międzyczasie nagrywać i to chyba stanie się moją główną wersją, główną serią. Ostatnio jak próbowałem nagrać Counter-Strike'a, no to coś tam mi się zrobiło z Frapsem i musiałem zresetować komputer, bo mi się zaciął ogólnie. No i teraz nagrywam znowu i mam nadzieję, że wszystko się ładnie nagra. Jakbyście mieli jakieś lepsze pomysły na te... O! O ja. Lepiej uciekać. Ogólnie ten serwer... Chciałem Co to jest? Nie wiem, zabił mnie jakiś swój. Chyba. Ale cóż, no, poczekamy. Może zmienię klasę, żeby było tak bardziej... No, jakby to powiedzieć, no, lepiej. O, zacznę od trzeciego poziomu. Mam nadzieję, że wam pasuje. Od Spidermana. Spiderman, I kit. I widzicie? Widzicie? Siła Pudziana? <laughs> Siła Pudziana i kit. Nie wiem, o co chodzi szczerze. Bo nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Dobra. Tak, tyle powinno mi wystarczyć wysokości. I teraz może w inteligencji już, kurde. To sprawdźmy, co to jest w ogóle. Możesz odbijać... O! Możesz odbijać się od ścian za pomocą noża. Pyk, pyk. A nie działa. No szkoda. Pyk. Nie wiem, może o tej ściany. Pyk, pyk. Nie, nie działa. Pyk, pyk. Nie, nie, nie działa, nie wiem dlaczego. Lady się zabił. Boję się, że zaraz mnie coś... O nie, no nie wiem.
A, już wiem. No, nie wiem, powinno działać, ale... No cóż. Nie wiem, dlaczego to nie działa. Szybko się jeszcze tu przejdziemy. O, nie działa. No, nie wiem, o co chodzi, więc kupię sobie nowy. T1.7. O, tajemnica kapitan. No właśnie, o to mi... To jest chyba jeden z najlepszych rzeczy. Jeden z najlepszych, bo perk i tak. 1/2 z AWP, podwójny skok, 20 kondycji. No, i to jest właśnie dobre. Tu można pozabijać trochę. Ale niestety ja trochę lamię ze snajperą, no, znaczy ze snajperą w Counter-Strike'u. Na przykład w Borderlands, jak już wspominam dużo o tej grze. Bo oglądam ogólnie dużo let's play i uznałem, że ja nakręcę teraz swojego. To sobie poskaczę i. Tu czekam aż coś tu będzie, ale coś, nic mi nie chce złowić. Dobra, więc idę sobie dalej. No znowu mnie. Ale kampa. Spider-Man. Ale on skoczył. Ale on jest skoczny. A ja lubię takie coś. O, wtedy się tak fajnie szybko skacze. O, ale oczywiście jakiś Jarecki. Fajnie się tak skacze ogólnie. Odcinek będzie miał tak jakoś 15 minut. Ej, czemu tracę? Kit, nieważne. Tu powinien zaraz... O, ktoś się stoi, ktoś stoi. Nie, jednak nie. O, bombę podłożyli. O, ale mi walnął. No i chyba na tym skończymy ten odcinek. No cóż, na tym skończymy ten odcinek. Więc cześć na razie. Witam was w kolejnym odcinku.
Witam was w kolejnym odcinku. No, taki jakby let's play. Let's play Counter Strike. Dzisiaj na mapce Eldorado. <clears throat> W poprzednim odcinku na mapce Irak, jakby ktoś nie wiedział. Tylko żeby mnie nie zobaczył. Jest, nie zobaczył mnie. Teraz ja go wezmę od tyłu. A jednak nie. O, jestem chyba sam. Ale koleś ustawił. Gdzie jest ta bomba? Dobra, nie wiedziałem, gdzie jest bomba. Powiem tak krótko. Mam nadzieję, że złoty deagle. Ja lubię. A zmieszczę się, zmieszczę się, zmieszczę się. Nie, tylko żeby nie zlecieć. Ole headshot. Dobra, nie wiem, dlaczego on mnie zabił.
Czy mam 300?
Dobra. Jesteśmy ponownie. Przeżyliśmy, no, odżyliśmy. Tak więc jaki mamy w ogóle perk? Deagle, no to te... Kurde, nie, brakuje mi 700 dolców. A ja szybko to znajdę.
Wcześniej wyglądało to lepiej.
Nie, niemiło.
Często zdarza się, że pokój wygląda lepiej z zewnątrz niż w rzeczywistości.
Teraz go wezmę tak ładnie, elegancko. No, nie wiem, no, ja pierdzielę.
Obowiązuje zasada 80 do 20.
Nie umiem grać.
80% naszego dochodu pochodzi z 20% naszych pokoi. To oznacza, że 80% pokoi, które kupujemy,
Tak, wiem, jestem słaby.
Kolejny komputer.
Jestem bardzo słaby.
Powiedz, że jest coś w środku. A tak. Ostrożnie z pudełkiem. To nie ino budowa.
Ale proszę o niepisanie tego
Kiedy otworzymy pudełko z datami,
w komentarzach, bo i tak wiem, że jestem słaby.
wyprodukowanymi
Nie wiem, dlaczego to cały czas powtarzam. O, morfina.
później
No 1/4, no nawet, nawet. Fireball.
Po lat 40-letnich kupiłem sobie z powrotem własną drużynę. Będzie ciekawie.
Och, miałem.
Zacznijmy od telewizora. Proszę. Zawsze zastanawiałem się, jakby wyglądał środek. Tylko to możliwe. Z każdego pokoju drugi wyraźnie coś się nie podoba. Widać wprost, że cały syf.
A, działa morfina. Jak ja uwielbiam morfinę. A jeszcze właściwie przed chwilą nie...
To dobry pokój.
Dobra, uratował mnie Endo. Właściwie sam siebie uratował. Ja szczerze mówiąc wolę
Uczciwa oferta, 2000. Chcielibyśmy robić tego interesu.
Borderlands. Borderlands jest lepsze. W Borderlands jak się padnie, to jak się zabije, to od razu się odradza. O, nie. No dobra. Nie zdążyłem wyjąć broni. Zabieram się za... Wow, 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 wow. Gdzie wleciałem?
Ale jestem dobry. Haha. I am pro. Ej. A, tu się... No i to teraz wszystkich będę niszczył z tym kamikadze. Pan Pikus. Żegnam pana. No, nareszcie mam tą klasę, którą chcę. O, to jest mój. Tu niestety nikogo nie ma. Właściwie nie wiem, na co ja liczyłem. Ale morfina... Ojej, nie, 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 nie. Kurde. Dobrze. Chyba na tym będę kończył ten odcinek. I spotykamy się w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!